Jeżeli zastanawiacie się, czy paczka w tym roku się odbędzie, tak, odbędzie się. I komu w tym roku pomagamy? Pomagamy tak jak zwykle osobom, które są samodzielnymi rodzicami albo takim osobom, których spotkało jakieś nieszczęście w ciągu ostatniego roku, pożar na przykład, czy inne zdarzenie losowe, wypadek. Pomagamy też takim rodzinom, w którym jeden z członków rodziny jest chory lub boryka się z dużą niepełnosprawnością, taką, która uniemożliwia nie tylko jemu zarobkowanie, ale też kolejnej osobie z rodziny, która przez to nie może pracować. To, co spotkało nas w tym roku wszystkich, bo to bardzo trudny rok dla nas wszystkich, to pandemia. I w tym roku szczególnie pochylamy się nad tymi osobami, które cierpią z powodu pandemii. Z jednej strony to są takie osoby, które straciły możliwość zarobkowania i takich osób mamy sporo. Na przykład pani Ula, do której paczka dotarła w zeszłym roku i pani Ula dzięki wolontariuszom znalazła pracę w urzędzie, została osobą sprzątającą, a w kwietniu tą pracę straciła, ponieważ urząd zaczął pracować online i po prostu pani sprzątającej już nie potrzebował. Do takich osób staramy się wracać, staramy się odszukać takie osoby, które przez pandemię po prostu mają podcięte skrzydła i brak możliwości zarobkowania. Z drugiej strony pandemią dotknięte są te osoby, które już wcześniej były samotne, ale nie czuły osamotnienia. Mieszkały same, zamknięte, teraz są zamknięte w czterech ścianach. To przede wszystkim osoby starsze, takie osoby, które już nie porozmawiają sobie w sklepiku osiedlowym z panią Halinką, która go prowadzi, dlatego że wszyscy mają maski, mają szyby z pleksji i po prostu ze sobą starają się mieć jak najmniejszy kontakt. Takie osoby też nie pójdą do przychodni, gdzie czasem chodziły nawet kilka razy w ciągu miesiąca po to, żeby porozmawiać z innymi, którzy siedzieli koło nich na ławce w oczekiwaniu na wejście do lekarza. Więc te osoby osamotnione oraz osoby, które w pandemii straciły możliwość pracy, to te osoby, na które w tym roku zwracamy szczególną uwagę.
Tegoroczna Szlachetna Paczka z racji pandemii też jest do nowych wymogów dostosowana i zarówno wolontariusze zostali przygotowani do tego, żeby odwiedzać i spotykać się z rodzinami z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa. Zostali też wyposażeni w środki ochrony osobistej, za co też dziękujemy m.in. firmie bp, bo dzięki Państwu też wolontariusze czują się bezpieczni, mogą w sposób bezpieczny odwiedzać rodziny. Tak samo jeśli chodzi o kontakt z darczyńcami, jak i później dostarczanie paczek do magazynów. Weekend Cudów, który będzie w 12-13 grudnia, zgodnie ze wszystkimi zasadami, które są na bieżąco ogłaszane i do których się na bieżąco dostosowywujemy.
To, co ważne, to w tym roku nie będziemy mogli odwiedzać z darczyńcami rodzin. Staramy się właśnie zachować te zasady sanitarne, o których wspomniała już wcześniej Dominika. I w związku z tym również w naszych magazynach nie będzie tak jak zwykle kawy i ciasta. Mam nadzieję, że nam to wybaczycie, bo chcemy zadbać o rodziny, o wolontariuszy i o Was.
Nasi wolontariusze w tym roku dotarli do pani Tereski, która, wyobraźcie sobie, na emeryturze hodowała kury, uprawiała ogródek, ale w pewnym momencie postanowiła pomóc dalszej osobie z rodziny. Wzięła pożyczkę, wpadła w spiralę długów, przestała kupować leki, zachorowała jeszcze bardziej niż wcześniej. Choroba była pod kontrolą, a w momencie, kiedy przestała zażywać leki, okazało się, że trzeba amputować nogę. Uczy się w tym momencie chodzić z protezą. Leczenie, rachunki, to wszystko kosztuje. Zostaje jej 159 zł na cały miesiąc. Na pytanie, jakie ma marzenia, pani Teresa zdziwiła się, że w ogóle ktoś ją pyta o marzenia, bo ona po prostu chce jeszcze pożyć kilka lat, chce nauczyć się chodzić na tyle z protezą, żeby jej wnuczka nie musiała biegać po zakupy, żeby mogła samodzielnie wyjść na świeże powietrze i to są jej marzenia. A poza tym marzy, że będzie miała ciepło w domu w zimie, że znajdzie się dobra dusza, która kupi jej opał. To są marzenia naszych podopiecznych.
I do takich osób jak pani Tereska docierają nasi wolontariusze, a żeby oni mogli docierać do rodzin potrzebujących i żeby paczka mogła być rokrocznie realizowana i organizowana, potrzebujemy zaangażowania osób indywidualnych i wspierania nas w tym, jak i partnerów biznesowych, takich jak firma bp, która z nami jest od ponad 10 lat i jest z nami w tych dobrych i w tych trudniejszych momentach. I to w partnerstwach i w naszej współpracy z partnerami biznesowymi jest najpiękniejsze, że za takim partnerstwem to nie jest instytucja. Za każdą współpracą stoją konkretni ludzie z otwartym sercem i ogromnie zaangażowani. Ludzie, na których możemy liczyć, którzy wiemy, że są zarówno żeby podzielić się z nami wzruszeniem i radością, jak i w momencie, kiedy nam jest trudniej i jak mierzymy się z wyzwaniami i potrzebujemy po prostu wsparcia albo konsultacji. I to jest najpiękniejsze w takim właśnie partnerstwie. Dlatego też w tym momencie zapraszamy i zachęcamy wszystkie firmy, które myślą o współpracy, o zaangażowaniu się do kontaktu i na pewno wypracujemy takie rozwiązanie, żebyście Państwo też byli zadowoleni.
Bardzo, bardzo dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami od tylu lat i że zawsze można na Was liczyć. Cieszę się, że i w tym roku jesteśmy razem.
Dziękujemy.